Jeśli masz wrażenie, że poznanie fajnej, wartościowej dziewczyny, która będzie chciała z Tobą być, jest poza Twoim zasięgiem, to koniecznie zapnij pasy i przygotuj się na konkretne kroki, które gdy tylko wdrożysz je w życie, zwiększą Twoje prawdopodobieństwo na to, że w ten kolejny rok, dwudziesty czwarty, wejdziesz już z dopasowaną do Ciebie partnerką u boku, z którą będziesz tworzył zdrową, fajną relację. Ten materiał pomoże Ci nie tylko wtedy, gdy jesteś nieśmiały, nigdy nie miałeś doświadczeń z kobietami, ale też wtedy, kiedy miałeś jakieś doświadczenia, ale nie były zadowalające i nie wiesz, gdzie i w jaki sposób możesz regularnie poznawać dziewczyny, które będą w Twoim typie. A może jesteś po relacji, która właśnie się skończyła i nie wiesz, jak na nowo odnaleźć się w tym całym świecie relacji damsko-męskich, w tej całej zabawie. Bez przedłużania zaczynamy. Po pierwsze, uświadom sobie, że prawdopodobnie już w tym momencie, taki jaki jesteś, podobasz się dużo większej ilości kobiet, niż ci się wydaje. Jeżeli kiedykolwiek miałeś sytuację, że złapałeś się spojrzeniami z jakąś dziewczyną i trwało to dłużej niż takie standardowe zerknięcie, lub jechałeś komunikacją miejską i na przykład w autobusie co chwila zerkaliście na siebie z dziewczyną, to dobrze wiesz, o czym mówię. A teraz wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś potrafił nie tylko zauważać takie sytuacje i rozumieć ich kontekst, że prawdopodobnie taka dziewczyna po prostu wysyła ci oznaki zainteresowania, ale co więcej, gdybyś potrafił podejść do takiej dziewczyny na luzie, przedstawić się, wiedzieć dokładnie, co powiedzieć i po prostu sprawdzić, czy taka dziewczyna jest otwarta na to, żeby cię poznać. Co fajnego mogłoby się wydarzyć? A z drugiej strony, ile takich sytuacji z przeszłości pamiętasz, które po prostu zmarnowałeś? Jeżeli obejrzysz ten film do końca i zastosujesz te wszystkie wskazówki, to gwarantuję Ci, że zaczniesz takie sytuacje wykorzystywać i nie będziesz miał poczucia zmarnowanych szans. Po drugie, zrozum, że Twoje relacje z kobietami to Twoja odpowiedzialność, nikogo innego. Nie pokazuj palcami, przez kogo nie możesz być szczęśliwy albo z jakiego powodu nie masz kobiety. Nie obwiniaj innych, to jest słabe. Po prostu przestań to robić. Weź odpowiedzialność na klatę za swoje własne podwórko i swoje szczęście. Dziesiątki razy byłem świadkiem, jak ludzie po moich szkoleniach wchodzili w związki, w fajne relacje z dziewczynami, które były w ich typie, mimo tego, że nie mieli symetrycznej szczęki, nie zarabiali miliona złotych miesięcznie, byli na przykład niscy, mieli trudne dzieciństwo. Ale te osoby nie wykorzystywały tego wszystkiego jako wymówkę, żeby nie działać i być biernym, tylko po prostu zastanawiali się, gdzie mogą włożyć pracę, która da im zwrot i mimo wszystko próbowali coś zrobić. Pamiętaj o tym, że gdzieś na świecie jest ktoś, kto wygląda podobnie jak ty, zarabia podobną ilość pieniędzy, ma podobne predyspozycje i historię życiową, a mimo to ma super relacje z kobietami. Powinieneś zadawać sobie pytanie, kim jest ta osoba? Co ta osoba robi, czego ja nie robię? Ten niewinny eksperyment myślowy może dostarczyć Ci bardzo dużo zaskakujących wniosków. Masz do tego podejść projektowo. Jak mawiał Naval Ravikant, swoją drogą polecam tą książkę, jest naprawdę zajebista, masz jako mężczyzna trzy najważniejsze wybory, których musisz w życiu dokonać. Pierwszy wybór, gdzie będziesz mieszkał, bo od tego zależy, jakie będziesz miał szanse na rozwój, na poznanie wartościowych ludzi.
Druga decyzja to jest Twoja kariera. Czym będziesz się zajmował przez najbliższe pięć do dziesięciu lat? I trzecia najważniejsza decyzja, z kim wejdziesz w relację. Kobiety to jeden z najważniejszych projektów w Twoim życiu, więc nie traktuj go jak jakąś niechcianą pracę domową, tylko włóż w niego równie dużo pasji i energii, jak wkładasz na przykład w imprezowanie, granie na komputerze, robienie rzeczy, które Ci nie służą. Po trzecie, stwarzaj sobie okazję. Nie jesteś kobietą, która może być w tej grze po części bierna. Jesteś mężczyzną, to ty wykonujesz działanie. Można to się obrazić, tupnąć nogą, a możesz popatrzeć na to, że okej, takie są reguły gry, takie karty mam na stole. To, że będę tupał nogą, nie sprawi, że przestanie padać deszcz, że teraz w środku zimy zrobi nam się lato. Albo akceptujesz, jak wygląda rzeczywistość i starasz się mimo wszystko wygrać rozdanie, które masz na stole, albo tego nie robisz i pogrążasz się w bierności i odklejasz się od tego, jak naprawdę działają prawa fizyki tego świata. Mów tak wyjściom z domu. W domu nic się nie wydarzy, zaufaj mi. Stań się yes-manem w kontekście zaproszeń do wyjścia na kolację, drinka, na imprezę, a już w szczególności przyjmuj wszystkie zaproszenia, jakie masz na domówki, szczególnie wtedy, jeżeli wiesz, że będą tam dziewczyny, których jeszcze nie znasz. Odhaczaj wszystkie studenckie czy pracowe integracje. Wrzucaj się w sytuacje i chodź w miejsca, gdzie wiesz, że jest dużo nieznajomych kobiet. Kolejna sprawa. Naucz się poznawać dziewczyny w codziennych sytuacjach. To jest fundamentalna umiejętność, jakiej możesz nabyć jako mężczyzna. Cześć, Mateusz.
Julia?
<laughs> Uważam, że gdyby każdy facet wykorzystywał choćby dziesięć procent okazji, jakie ma każdego dnia do tego, żeby poznać jakąś fajną dziewczynę, to ludzie nie musieliby korzystać z Tindera. Nie musieliby celowo wychodzić na miasto, żeby zagadać jakąś dziewczynę. Dlatego, że w momencie, kiedy idziesz do pracy, na spacer, na zakupy, gdy wracasz z siłowni, na pewno każdego dnia widzisz jakąś dziewczynę, gdzie wiesz, dobrze wiesz, że powinieneś do niej zagadać. Dobrze wiesz, że bardzo ci się spodobała i będziesz później o niej myślał. Pomyśl, co by się stało, gdybyś zaczął takie sytuacje wykorzystywać. Już tylko na tym kanale masz masę przykładów z ukrytej kamery czy poradników, jak zrobić to w dobry sposób, nawet jeżeli nigdy tego nie robiłeś. Natomiast jeżeli próbowałeś to robić i ci to po prostu nie wychodziło, bo albo masz zbyt duży lęk przed podejściem, albo podchodzisz i nie masz tego efektów, to przyjdź do nas na szkolenie. Nie jesteś unikalnym płatkiem śniegu. Co tydzień pomagamy facetom przełamać podobne opory, jakie ty masz. Takie rzeczy jak zbyt duży lęk, takie rzeczy jak nie wiem co powiedzieć, takie rzeczy jak nie wiem jak prowadzić relacje, nie wiem co później napisać. Co tydzień pomagamy mężczyznom nauczyć się tej fundamentalnej umiejętności i mieć sukcesy po prostu z płcią przeciwną.
Zobacz, rozmawiają, ale super, co?
A wcześniej tego nie mógł zrobić, nie?
No, ale przełamał się. Właśnie to był dokładnie ten proces, o którym ci mówiliśmy. Wczoraj i dzisiaj.
Uwierz mi, już trzy dni pod okiem eksperta wystarczą do tego, żebyś zmienił swoje życie kompletnie nie do poznania. Nasi byli klienci regularnie zasypują nas wiadomościami na temat tego, jak takie szkolenie zmieniło ich życie na zawsze. Więc jeżeli próbowałeś robić to sam i ci to nie wychodzi, to po prostu zgłoś się do kogoś, kto jest tym profesjonalistą. Kolejna kwestia. Chodź regularnie na imprezy do klubów, nawet jeśli tego nie lubisz.
I nie mam na myśli wyjść ze znajomymi, gdzie podpieracie ścianę całą imprezę i bawicie się w kto wypije więcej alkoholu, tylko o wyjścia, gdzie idziesz z intencją poznania dziewczyn i wykonujesz dużo jakościowego działania. Jak wspomniałem wcześniej, nie obchodzi mnie, że nie lubisz klubów. Tak długo, jak nie masz w swoim życiu kobiet, które Ci się podobają i nie potrafisz regularnie ich poznawać, tak długo nie masz wyboru. Myśl pragmatycznie i projektowo. Myśl w kategoriach zwiększania swoich szans. Jeżeli w tym momencie nie mam kobiet w życiu, to powinienem poznawać je w każdych kontekstach. Ok? Czyli jeżeli nie lubię chodzić do klubów, to tym bardziej muszę teraz to robić, po to, żeby w dłuższej perspektywie móc to po prostu z czystym sumieniem porzucić. Czyli w momencie, kiedy poznam w końcu jakąś fajną, wartościową dziewczynę, z którą będę chciał wejść w fajną, długoterminową relację. I teraz, jeżeli nie masz z kim chodzić do klubów, to masz dwa wyjścia. Po pierwsze, poznaj kogoś, kto będzie fajny, pozytywny, najlepiej doświadczony w tym temacie, z kim będziesz mógł po prostu sobie regularnie wychodzić. I o tym, jak znaleźć taką osobę, powiem za chwilę. I druga opcja, naucz się wychodzić samemu. Ma to same zalety. Nie musisz jechać do klubu i być tam sześć godzin. Możesz pojechać sobie tam spokojnie na pierwszą w nocy, gdy impreza jest rozkręcona i nie musisz nikogo się pilnować. Możesz przejść się po klubie, zobaczyć, które dziewczyny Ci się podobają, wykonać te podejścia, zebrać jakieś kontakty, zbudować na tyle fajne interakcje, żeby dziewczyny miały ochotę spotkać się z Tobą na randkę i jechać do domu się wyspać, a później przeprocesować te po prostu kontakty, które zebrałeś. Następna kwestia. Zainstaluj Tinder. Rozumiem, że go nie lubisz. Rozumiem, że do tej pory nie miałeś na nim efektów, ale pamiętaj, myślimy pragmatycznie i projektowo. Myślimy kategoriami zwiększania swoich szans. Jeżeli nie wiesz, jak zbudować profil i co pisać, to sprawdź nasz produkt Bez Konkurencji. Poświęciliśmy ponad rok testów, żebyś Ty już nie musiał. Dostaniesz tam dokładnie informacje, jak zbudować profil, jak dobrać zdjęcia, co pisać i jak jak najszybciej umówić się na randkę z dziewczynami. I jak sprawić, żeby dziewczyny były tobą zainteresowane, żeby to, co do nich piszesz, wywoływało duże emocje i żeby chciały one bardzo szybko z tobą umówić się na randkę. Nie musisz wymyślać koła na nowo. Zrobiliśmy to za ciebie. Czwarty bardzo ważny punkt. Poznaj facetów, którzy dobrze radzą sobie z kobietami. O wiele łatwiej jest rozwijać się w tym aspekcie w grupie osób, dla których bardziej normalne jest podejść i zagadać dziewczynę, która Ci się spodobała, niż tego nie zrobić. Niestety większość facetów ma znajomych, którzy nie radzą sobie dobrze z kobietami. W dodatku z czasem nasze cele życiowe z takimi osobami się rozjeżdżają. Może ktoś wyjeżdża, może ktoś zakłada rodzinę, może po prostu nie chce wychodzić z domu. I nagle znajdujesz się w sytuacji, gdzie chciałbyś może regularnie wychodzić w miejscach, gdzie jest dużo fajnych kobiet, ale nie masz po prostu z kim. I w tej sytuacji musisz poznać nowych znajomych, którzy mają ten sam cel co ty, bo jednocześnie poznasz fajne, wartościowe, pozytywne osoby i będziesz miał z kim razem wspólnie motywować się na tej drodze do zostania atrakcyjną wersją siebie. I teraz pytanie, gdzie poznać takie osoby? Dołącz do naszej grupy na Facebooku Atrakcyjny Facet. Masz tam zarówno facetów, którzy już mają super efekty z kobietami, jak i takich, którzy dopiero są na swojej drodze do stania się atrakcyjną wersją siebie. Oczywiście masz tam też osoby, z którymi nie warto się spotykać, ale to jest po prostu statystyka. Twoim zadaniem jest wyłowić z tej grupy diamenty, czyli osoby wartościowe, z którymi ci kliknie i wprowadzić te osoby do swojego życia. Jeśli nagle znajdziesz się w otoczeniu zmotywowanych, pozytywnych facetów, którzy mają ten sam cel co ty lub już go osiągnęli, twój rozwój wystrzeli po prostu w kosmos. I znów potraktuj to projektowo. Nie musisz chcieć tego robić, masz po prostu to zrobić. Bo grono znajomych, które cię wspiera, jest pozytywne, to jest absolutnie fundament satysfakcjonującego, zdrowego psychicznie życia. Punkt piąty. Zadbaj o prezencję, czyli znów zwiększaj swoje szanse. Po pierwsze, sylwetka. Masz coś ćwiczyć i nie interesują mnie twoje wymówki. Jeżeli jesteś zdrowy i nie masz żadnych przeciwwskazań do tego, żeby uprawiać sport trzy razy w tygodniu, to po prostu masz to robić. Jeżeli nie dla samej sylwetki i zdrowia fizycznego, to dla własnej psychiki. Jest kolosalna różnica w twoim samopoczuciu, gdy nie ćwiczysz, a gdy ćwiczysz przynajmniej godzinę trzy razy w tygodniu. Wychodzi coraz więcej badań naukowych, które mówią o tym, że trening fizyczny jest absolutnym fundamentem zdrowej psychiki. Następna sprawa, ciuchy. Jeżeli do tej pory nie patrzyłeś, co na siebie wkładasz lub ubrania wybierała ci mama, to musisz umówić się z jakimś facetem, który jest tym doświadczony, który świetnie się ubiera i iść z nim na zakupy. Ewentualnie zatrudnić stylistkę. To, jak się ubierasz i czy jesteś schludny, ma kolosalne znaczenie w momencie, kiedy podchodzisz do dziewczyny. Bo ona ma dosłownie trzy cztery sekundy, żeby ocenić, kim jesteś i jak dużo czasu ci dać, żebyś mógł się zaprezentować. I nie mówię o wydawaniu dwudziestu tysięcy złotych na ciuchy, tylko po prostu o zestaw ubrań, w których fajnie, schludnie i męsko wyglądasz. Te ciuchy nie muszą być markowe i nie musisz też mieć ich nie wiadomo ile. Oczywiście zadbaj też o fajną fryzurę, o to, żebyś miał zdrową cerę i zdrowe zęby. Szósty punkt. Wyrzuć z życia wszystko, co ciągnie cię w dół. Usiądź przed kartką papieru albo otwórz sobie jakiś dokument w laptopie i zrób listę rzeczy, które nic ci nie dają w życiu pozytywnego i nie przybliżają cię do osoby, którą chcesz się stać. To może być alkohol, to mogą być inne używki, to może być granie na komputerze czy konsoli, to może być kompulsywna masturbacja, oglądanie porno, to może być marnowanie czasu. I nie zrozum mnie źle, jeżeli masz fajne relacje z kobietami albo jesteś w szczęśliwym związku, twoje zdrowie jest ogarnięte, twoja kariera zawodowa jest na super trajektorii, to jak najbardziej musisz potrafić się relaksować, nagradzać siebie za dobre sprawowanie, odpalić sobie Netflixa, pograć sobie na kompie. Nie ma w tym absolutnie nic złego, jeżeli jest zachowany zdrowy balans w twoim życiu.
Natomiast często występuje patologiczna sytuacja, w której ktoś używa tych wszystkich rozpraszaczy, tych wszystkich narzędzi do relaksu, nie po to, żeby nagrodzić siebie za wkładaną pracę w swój rozwój, ale jako odwrócenie uwagi od rozpieprzonego życia, w którym nic nie jest poukładane. Gdzie wiesz z tyłu głowy, że masz zaczęte projekty, że powinieneś robić coś zupełnie innego, ale ty wolisz ogłupiać się oglądaniem właśnie Netflixa, graniem w gry, oglądaniem porno, siedzeniem w domu i po prostu marnowaniem czasu i swojego potencjału. I bardzo często jest to połączone z nieprawdziwymi, toksycznymi przekonaniami typu trzeba mieć kwadratową szczękę i wygląd modela, żeby ogarniać laski, albo muszę być milionerem, bo laski lecą tylko na hajs, lub nie mam szans znaleźć dziewczyny. Te przekonania to też jest coś, co musisz odpuścić, jeżeli ciągnie cię to w dół. Być może zwalnia cię to z poczucia odpowiedzialności za tą sferę życia w tym momencie i usprawiedliwia twoją bierność, a w dodatku uzyskujesz akceptację i poczucie przynależności do grupy ludzi, którzy myślą podobnie jak ty, ale długoterminowo to cię wykończy. Uwierz mi, w życiu istnieje skończony czas, w którym możesz siebie oszukiwać i wierzyć we własne kłamstwa. Nie chcesz obudzić się z tej wirtualnej rzeczywistości, którą sobie stworzyłeś za dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat, gdy będziesz samotnym, zgorzkniałym kawalerem albo w relacji jakiejś toksycznej z dziewczyną, która kompletnie do ciebie nie pasuje. Zrób to, póki jesteś młody, póki ci się chce i póki masz zasoby do tego, żeby w tym temacie się rozwinąć. Życie jest zbyt krótkie na pławienie się w negatywnych emocjach i na chujowych ludzi i przekonaniach, które są toksyczne i nic nie wnoszą do twojego życia. I to wszystko, co teraz powiedziałem, łączy się z punktem siódmym, który brzmi: przejmij kontrolę nad swoim życiem i dawaj wartość. Absolutną podstawą jest kontrolowanie twojego czasu. Nie pozwól, żeby YouTube czy powiadomienia w telefonie, social media rozpraszały cię i zabierały ci twoją cenną uwagę i czas, który mógłbyś przeznaczyć, który dobrze wiesz, że powinieneś przeznaczyć, na pracę nad sobą i rozwój. Jeżeli uważasz, że jesteś uzależniony od swojego telefonu, od komunikatorów i spędzasz tam zbyt dużo czasu i już cię to po prostu męczy, ale nie możesz z tego się uwolnić, to koniecznie przeczytaj książkę Digital Minimalism. Jest naprawdę fantastyczna. Jeżeli wprowadzisz w życie porady z tej książki, to mogę ci obiecać, że nie będziesz żałować i nie będziesz widział już powrotu do rzeczywistości, w której całymi dniami byłeś przyklejony do swojego telefonu i bez sensu klikałeś, ogłupiając się, zamiast wykorzystać ten czas na coś wartościowego, co da ci spełnienie i satysfakcję. Następnie zastanów się, jakie masz cele i zacznij je po prostu realizować każdego dnia. Jeżeli zwolnisz czas, jaki marnujesz na toksyczne rzeczy i na social media, i na ogłupianie się telefonem, nagle okaże się, że masz masę czasu, który możesz produktywnie wykorzystać. Bądź ambitny i pracowity, bo po pierwsze, da ci to niesamowite zasoby w życiu i urzeczywistni Twój potencjał, a po drugie, te cechy są dużo bardziej atrakcyjne w oczach kobiet niż hajs. Kolejna sprawa, buduj poczucie skuteczności w sferach życia, które są dla Ciebie naprawdę ważne. Sprawi to, że będziesz spełniony i nabierzesz do siebie szacunku i zaufania. Zbudujesz poczucie własnej wartości na solidnych fundamentach. Nie chodzi o to, żebyś sztucznie się pompował tym, jaki jesteś fajny i wartościowy i że jesteś diamentem i tak dalej. Chodzi o to, żebyś miał na to konkretne dowody na bazie sukcesów w sferach życia, które są dla Ciebie naprawdę ważne. Przykłady. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby mieć lepszą sylwetkę, to gdy zaczniesz chodzić na siłownię i zauważysz pierwsze efekty, to już masz poczucie skuteczności. To jest nawet coś tak małego, jak pójście na siłownię kilka razy w tygodniu i zauważenie, że jesteś w stanie tego nawyku się trzymać. To już buduje zaufanie do samego siebie i poczucie skuteczności. To jest coś tak prostego, jak zorganizowanie swojego czasu. Jak na przykład słanie łóżka z samego rana i sprzątanie pokoju. To jest te uczucie sprawczości, gdzie widzisz, że hej, ja mam kontrolę nad moim życiem. I nieważne, czy to będą na początku małe rzeczy, takie jak, nie wiem, pójście pierwszy raz właśnie na siłownię, albo zorganizowanie to-do listy, co zrobić tego dnia i odhaczenie większości zadań z niej, te wszystkie rzeczy się sumują i budują w tobie zaufanie do samego siebie, do własnych umiejętności. Możesz wtedy przestać uzależniać swoje poczucie własnej wartości od zewnętrznych rzeczy, których w ogóle nie kontrolujesz. Poczucie własnej wartości i pewność siebie powinieneś budować na bazie rzeczy, które kontrolujesz, które w pełni zależą od ciebie. I tego ci nikt nie może zabrać. To wszystko buduje poczucie sprawczości i sprawia, że przestajesz dryfować. Nagle okazuje się, że to ty masz stery życia w swoich własnych rękach. Punkt numer osiem. Przestań popełniać błędy początkujących. Po pierwsze, naucz się mówić tak, żeby ludzie nie mieli wyboru i musieli cię słuchać. Większość facetów, którzy przychodzą do mnie na szkolenie na żywo, nie ma problemu z kobietami, tylko ma problem z rozmową, z ekspresją siebie, z autoprezentacją. Bardzo często jest to mówienie zbyt cicho, bardzo często jest to, jest to jednostajny ton głosu, bardzo często jest to zduszona ekspresja, jest to brak angażowania całego ciała, gdy coś mówisz. To jest brak wkładania energii w przekaz i ten przekaz nie jest magnetyczny. Jeżeli osoba, z którą rozmawiasz, musi wysilać się, żeby poświęcać ci swoją uwagę, to już przegrałeś. Twój przekaz musi być tak silny, żeby nie mógł zostać zignorowany. Jeżeli zastanawiałeś się, dlaczego jest czasami sytuacja, gdzie jesteś w grupie znajomych, gdy zaczynasz coś mówić, ktoś zaczyna mówić przez ciebie z większą charyzmą, z większą siłą i ludzie słuchają tej osoby, to właśnie dlatego, że nigdy nie pracowałeś nad tym, żeby twój przekaz był na tyle wartościowy i fajnie opakowany, żeby przyciągał uwagę innych ludzi. Słuchanie ciebie z perspektywy innych osób powinno być bezwysiłkowe. Jeżeli nie potrafisz tego zrobić, to musisz nad tym pracować. Jeżeli masz duszoną ekspresję, masz wiele narzędzi, żeby to poprawić. Możesz ćwiczyć przed lustrem, możesz nagrywać swoje wypowiedzi i je później analizować. Możesz pójść na zajęcia teatralne, gdzie nauczysz się wchodzić w swoje emocje.
i je uzewnętrzniać. Możesz pójść na zajęcia z improwizacji teatralnej, gdzie przestaniesz być zduszony, gdzie rozluźnisz swojego autocenzora, który mieli wszystko, co chcesz powiedzieć, na mało emocjonującą papkę. Kolejny błąd. Nie wymieniaj się z dziewczyną Instagramem czy social mediami, jeżeli nie masz tam ogarniętego, atrakcyjnego profilu. Często faceci bezmyślnie wymieniają się z nowo poznaną dziewczyną na przykład Instagramem, który jest kompletnie zapuszczony, gdzie albo nie ma zdjęć, albo są takie, które stawiają go w złym świetle. Gdzie na przykład gość siedzi w białych skarpetkach, klapkach kuboty i z otwartym żywcem. Myśl taktycznie. Twoje social media, twoje profile dopowiadają dziewczynie dużo informacji na twój temat po tym, gdy skończysz z nią rozmawiać. Może miałeś kiedyś sytuację, gdzie poznałeś jakąś dziewczynę, super ci się z nią rozmawiało, bardzo ci się podobała, ale później odpaliłeś jej Instagrama i zobaczyłeś na przykład, że na zdjęciach wygląda bardzo niekorzystnie. Albo że te zdjęcia są jakieś dziwne, w dziwnych kontekstach, na jakichś patoimprezach, na jakichś patodomówkach z jakimiś dziwnymi łysymi typami w dresach. No to automatycznie zastanowisz się, no dobra, a co jeżeli ta dziewczyna nie jest tak fajna, jak myślałem? Kurde, o co chodzi z tym profilem? Tym, jeżeli masz tak jako facet, to pomyśl, jak ma kobieta. Gdy wchodzi na profil gościa, który poznał ją na przykład, nie wiem, na ulicy w jakiś niestandardowy sposób i ten profil sprawia, że dziewczyna czuje się dziwnie i zaczyna mieć wątpliwości, czy dobrze zrobiła, dając ci ten kontakt, tak? Jeżeli dziewczyna wchodzi na twoje social media, to musi tam mieć dopowiedziane, jak atrakcyjnym facetem jesteś, jakie masz życie. Musisz tam pokazywać siebie, to jest twoja wirtualna wizytówka. A jeżeli jej nie masz i nad nią jeszcze będziesz pracował, albo nie chcesz używać z jakiegoś powodu social mediów, wymieniaj się numerem telefonu, a nie Facebookiem czy Instagramem, który masz kompletnie zapuszczony. Kolejna kwestia. Jeżeli wiesz, że poznając dziewczynę na żywo, zawsze pojawiają się jakieś konkretne tematy, to zlituj się i się do nich po prostu przygotuj. Obniży to twój stres, bo będziesz wiedział, że jesteś przygotowany do konwersacji i da szansę fajnie się zaprezentować. Czasem faceci mówią, y, wiesz, ja wolę z dziewczynami pisać, bo mam czas się zastanowić, co powiedzieć. Na żywo też masz czas, żeby się zastanowić, tylko nigdy nie myślałeś o tym w ten sposób. Zobacz, jeżeli za każdym razem, gdy poznajesz się z nową osobą, pojawiają się takie tematy jak gdzie pracujesz, albo co studiujesz, albo skąd jesteś, albo co robisz fajnego w życiu, jakie masz pasje, zainteresowania, hobby, to możesz przecież usiąść sobie w domu, gdzie nigdzie się nie śpieszysz, napisać sobie na kartce albo w jakimś dokumencie na laptopie odpowiedzi na te pytania w taki sposób, żeby stawiały cię w fajnym świetle. Nie chodzi o koloryzowanie czegokolwiek. Chodzi o to, żeby uwypuklić po prostu fajne cechy twojego charakteru, fajne elementy twojego życia, które sprawią, że dziewczyna pomyśli, wow, jaki fajny, ciekawy facet. Naprawdę niemądrym trwonieniem energii i emocji jest sytuacja, w której za każdym razem, gdy nowo poznana dziewczyna cię spyta, czym się zajmujesz, ty nagle musisz improwizować, bo się do tego nie przygotowałeś. Jeszcze gorsze jest odpowiedzenie na takie pytanie jednym słowem lub zdaniem.
Masz czas, więc się przygotuj. Jest to stały element gry, który możesz dopracować do perfekcji. I oczywiście nie chodzi o to, żeby nauczyć się czegoś na blachę i za każdym razem powtarzać w takiej samej wersji, ale chodzi o to, żebyś ty włożył chociaż trochę energii i myśli w to, jak przedstawiasz się nowo poznanym osobom. I tu już naprawdę nie chodzi tylko o relacje damsko-męskie. To chodzi też, nie wiem, o partnerów biznesowych, o ludzi, których poznajesz w pracy i chcesz fajnie wypaść. Masz czas zastanowić się, jak w atrakcyjny sposób wypromieniować siebie na zewnątrz. Kolejny błąd, jaki często popełniają początkujące osoby, to jest przeładowywanie się teorią. Pamiętaj, na każdy film tego typu, jaki obejrzysz na temat relacji damsko-męskich, powinna być twarda praktyka w realnym świecie. Nie wpadnij w pułapkę mentalnej masturbacji, oglądania od rana do nocy, o tym, jak podejść, jak zagadać, o czym rozmawiać, jak się zaprezentować i tak dalej, bo to jest kompletnie bez sensu i tylko sprawi, że będziesz jeszcze bardziej sparaliżowany. Bo widząc później dziewczynę na ulicy, będziesz myślał o tych wszystkich filmach, o tych wszystkich różnych trenerach, których oglądałeś i w końcu nie wykonasz żadnego działania. Więc skup się na tym, żeby wykonywać realne kroki w prawdziwym życiu. I naprawdę mógłbym o tych błędach początkujących mówić godzinami, ale to nie jest miejsce na to, więc jeżeli chcielibyście, żebym nagrał specjalne wideo, w którym opowiem o takich błędach początkujących, to dajcie mi znać. Jeżeli będzie duże zainteresowanie, to nagram kolejne albo jeszcze następne wideo właśnie na ten temat. Natomiast teraz wracamy do głównego wątku i przechodzimy do punktu numer dziewięć. Naucz się flirtować, droczyć i pobudzać emocje kobiet. Bądź mężczyzną, o którym nigdy kobieta nie pomyśli w kategorii przyjaciel, gdzie cała twoja konwersacja, cała interakcja nasycona będzie ramą damsko-męską. Jak być takim facetem? Możesz o tym przeczytać w moim e-booku Manifest Atrakcyjności i tak się składa, że właśnie mamy na niego fajną promocję, więc możesz kliknąć link w opisie albo w pierwszym komentarzu, żeby odebrać swoją kopię. Natomiast jest to naprawdę bardzo ważne, żebyś jako mężczyzna wiedział, co zrobić, żeby z platonicznej konwersacji nagle stworzyć atmosferę damsko-męską, gdzie dziewczyna będzie o tobie myślała w kategoriach nie właśnie kolegi, tylko potencjalnego partnera do relacji intymnej albo do związku. I naprawdę nie jest to tak skomplikowane i trudne do osiągnięcia, jak ci się wydaje. Po prostu musisz wiedzieć, co robić i jakie mieć nastawienie. To tyle w tym odcinku i wiem, że dawno nie było nowych treści na kanale, natomiast zapewniam Cię, że wracam ze zdwojoną siłą, więc jeżeli jest jakiś temat, który bardzo Cię interesuje i chciałbyś, żebym nagrał o tym odcinek, koniecznie napisz swoją propozycję w komentarzu. Tak samo jeżeli masz jakieś case study, jakąś sytuację z dziewczyną, która Ci nie wyszła, gdzie nie wiesz, co zrobiłeś źle, też możesz to opisać, a ja właśnie z Waszych komentarzy będę brał inspirację do tworzenia nowych treści. Bo chciałbym, żebyście byli częścią tego kanału i żebym tworzył wartościowe vlogi, które będą odpowiadały na pytania, które Was naprawdę interesują. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!